Nie jestem tutaj, by cokolwiek zdobyć, potrzebuję tylko jakiegoś zaszycia. Cały podarty, wiecznie obdarty, to nie są zwykłe słowa, nie żarty. Proszę, niech mnie ktoś uspokoi. Chcę się tylko tutaj więcej skroić. Jestem skończony psychicznie, nigdy nie będę już dynamiczny. Wyrzuciłem wszystko, co mnie męczy, lecz nienawiść cały czas dręczy. Marzyłem o idealnym skończeniu, lecz to nie to w otoczeniu. Boże, daj mi natchnienie, by skończyć to sumienie. Wspominam te piękne chwile, chciałbym poczuć te promile, zmienić to życie tyle, by wróciło nas tyle. Zwrócić ciężko będzie, bo nadal tkwię w błędzie. Każda droga jest kręta, a nie dostaję swojego alerta. Życie to jest udręka, poczuj to w tych dźwiękach. Dostajemy kłody pod nogi, każdy jest tutaj wrogi. Życie jest mega trudne, kto powiedział, że będzie nudne? Prawdziwi przyjaciele zostaną, fałszywi tylko zmartwychwstaną.